Siema, witam was na kolejnym odcinku. Cinek coś tam do mnie mówił, że chce coś u mnie w sklepie pokupywać. Jak widzicie, poza odcinkiem trochę jakby pododawaliśmy takich designerskich rzeczy do miasta, kwiatki, takie słupki, dynie, wody. Tam, gdzie jest jajo smoka, też takie centrum. To pododawaliśmy tutaj lilie. Normalnie można sobie skakać po nich. Nie? Więc no. Tam idziemy do Cinka, bo on mówił, że ma dużo złota, jak wiecie, ostatnio widzieliśmy na odcinku, że i chce kupić. Halo, Cinek?
No.
Chciałeś coś kupić u mnie, mówiłeś, nie? Po mi.
Chciałem.
No to zapraszam. Chodź. Dobra. Więc zapraszam cię tutaj. Co byś chciał kupić? Jakieś książeczki? Co? Co?
Ja sobie na razie poczytam, co tu jest.
Powiem ci, powiem ci tak szczerze, najbardziej by się opłacało chyba wziąć naprawę na zbroję, bo ci wtedy za dużo nie padnie i łagodny upadek.
No to chcę je.
Ale ile?
O, dwa.
Dwie naprawy?
Tak.
I ile na łagodnego upadku?
Dwa.
Dwa? A masz tylko jedne budki.
A no to może być jedno.
Dobra. Czy coś jeszcze? Tutaj na przykład jakieś ciasta, ciasto, ciastka.
Serki.
Ile? Bo mam 16 obecnie.
No to daj 15.
Nie no, 16 to będzie ten. To mi rzucaj, to tak. Daj mi łącznie, nie?
No.
Teraz 80, 105, 105, 115. Czyli daj mi, powiedzmy już ten stak i 40 zł.
A. Tak, masz.
I 40 zł.
Dobra.
Ja ci tutaj do tej skrzynki będę wkładał rzeczy, które kupiłeś i na końcu je sobie weźmiesz.
Ile? 140?
Nie, stak i 40.
No. Tak i 40. Tak i 40.
Dawaj.
Dobra, jeszcze tu 40.
Dobra. Tutaj ci będę odkładał te wszystkie rzeczy, które kupiłeś.
No.
Chcesz na przykład jabłka, na przykład, nie wiem, diamenty, coś kupić.
Netherite jest.
Nederytu nie ma do kupienia, ale masz na przykład lapis, emeraldy, żelazo, diamenty.
No.
Co byś chciał?
Perełki jeszcze.
No to mam 12, no to za 48 zł.
Wszystkie?
No, za 48 zł.
Jabłuszka może jakieś.
Nie.
Co?
Dobra. Nie, masz 48.
A jeszcze coś, na przykład kup coś jeszcze, na przykład ciasto, ciasta, ciastka.
No to niech będzie, dam dwa ciasta, to już dam 10.
10, no ja ci tutaj odłożę i może jeszcze stak ciastka, ciastek, o. To dam ci zniżkę. Ciastka jak są za 32, to dam ci za 30.
Jest tak?
No.
Dobra.
No i to tutaj 30 tam.
Masz. Dobra, już dałem. No, już wielkie zakupy tu mam.
Okej, teraz jeszcze coś, na przykład, nie wiem. X, buteleczki z expem, oddychanie, ciernie. Ogólnie ciernie to jest coś takiego, że jak ja cię uderzę, to też dostanę HP.
No. No to kupię te ciemne.
Ile? Ile?
Dwie.
Dwie, okej. To będzie 70 zł, czyli stack i 6.
Masz napiwek nawet, patrz. Dam ci trochę napiwku.
Okej. I polecam ci jeszcze
No.
może na przykład name tagi.
To to.
No ten, wiesz, to, żeby nazwać coś.
Nie wiem. Ale poczekaj, ja sobie jeszcze tu pozaglądam do skrzynek, gdzie co jest.
Ja ci mogę pokazać.
O, jabłuszka, jabłuszka.
Ile chcesz? Ile?
Daj tak z 10.
10 to 20 zł.
Już dorzucam do hopera.
Dobra, dam ci 12, tak za takie duże zakupy.
Znajomości.
Mhm, dobra, czy jeszcze coś? Bo naprawdę jest tutaj kilka fajnych rzeczy. Mroźny piechur może.
Co to?
Czyli, że jak chodzisz po wodzie, to się zamienia w lód.
To chcę.
To 40 zł.
40?
Mhm. Albo może zaklęty ogień na miecz, albo szerokie ostrze.
Poczekaj, szerokie ostrze. Te trzy rzeczy, co kupiłem.
Mhm.
Tylko że mi nie starczy złota, więc idę.
Mhm. Dobra, a zapłaciłeś za ten mroźny piechur?
No, jeszcze tam 10 muszę.
Dobra, to już nie dawaj za tamto. A chcesz zaklęty ogień i szerokie ostrze?
Tak.
To po jednej książce tego i tego.
A ja... No, tylko że...
To łącznie będzie stack i jeden. Stack i...
Dobra, ale dobra, mnie ogórek tu goni, zabiję go.
Tylko niech nie wybuchnie.
Jak mi wybuchnie. Co ty zrobiłeś?
Wybuch. Wybuch.
Dobrze, musisz zapłacić mi karę.
Ile?
Widzowie, my to odbudujemy i wtedy po prostu dalej będziemy rozmawiać. Dobra, widzowie, my już to ogarnęliśmy. Cinek zapłacił. Jeszcze coś chcesz kupić? Może nie wiem. Oddychanie może.
Oddaję grzywnę.
Dobra, 20. Ustaliliśmy, że 20 mi daje za to, że ten. A jeszcze coś chcesz kupić?
Potem.
Potem, dobra. To widzowie, to był taki króciutki odcinek. Znaczy króciutki, no w miarę spoko, taki z zakupów. W następnym odcinku już będą w miarę normalniejsze. Więc ja się z wami żegnam. Nara.